Dobry wieczór lub dzień dobry, gdziekolwiek nas Państwo oglądają. To jest program Akcenty Polskie, serwis informacyjno-telewizyjny z myślą o Polakach na Łotwie i nie tylko. Milena Sawkina, witam i zapraszam. W dzisiejszym programie opowiemy o rozszerzeniu oferty telewizji polskiej na Łotwie i niezmiernie wysokiej inflacji, która dotyka wszystkich mieszkańców Łotwy, w tym również Polaków. Następnie zabierzemy Państwa na otwarcie Muzeum pierwszej wojny światowej w Medumi i przedstawimy nowy szlak turystyczny na pograniczu Łotwy i Litwy. Zaczynamy! Rozpoczynamy nasz program od bardzo dobrej wiadomości dla Polaków na Łotwie. Łotewska Krajowa Rada Mediów Elektronicznych podjęła decyzję w sprawie włączenia T V P Info, T V P World, T V P Wilno i Bielsat do wykazu programów, które mogą być reemitowane na terenie Łotwy.
Już niedługo będziemy mieli dostęp do nowych programów telewizyjnych w języku polskim. Do tej pory jedynym zarejestrowanym na Łotwie programem telewizji polskiej był kanał T V P Polonia, lecz w ostatnim czasie T V P prowadziło intensywne działania, aby rozszerzyć swoją ofertę na rynku łotewskim i dotrzeć do możliwie szerokiej grupy zróżnicowanych odbiorców. Udostępnienie programów polskojęzycznych na Łotwie ma szczególne znaczenie dla mieszkających tutaj Polaków i osób pochodzenia polskiego.
Mieliśmy możliwość oglądania tylko jeden program polski w naszym mieście, a teraz będziemy mieli możliwość oglądania kilku programów w naszym mieście.
Ze względu na liczną mniejszość białoruską istotna będzie również dostępność programu Biełsat T V.
Да гэтага часу я глядзеў
Dotychczas oglądałem te programy w internecie. Będzie wspaniale, że będziemy mogli je oglądać w telewizji. Myślę, że to będzie bardzo dobra nowina dla lokalnych mieszkańców i Białorusinów.
Rejestracja nowych kanałów pozwoli na podjęcie współpracy z sieciami kablowymi Baltcom, Baticom, Netvision czy T E T. Operatorzy średnio oferują nieco ponad sto kanałów, w tym około dwadzieścia pięć procent w języku łotewskim.
Я только поддерживаю такие проекты и очень рада, что у каждого из нас будет возможность узнать новый источник информации и узнать о том,
Popieram takie projekty i bardzo się cieszę, że każdy z nas będzie miał okazję poznać nowe źródło informacji i dowiedzieć się, co również o nas myślą inni ludzie. Po wybuchu wojny na Ukrainie zwiększyła się ilość programów w językach mniejszości narodowych, w tym w ukraińskim. Na Łotwie wciąż jest szeroki wybór programów w języku rosyjskim, dlatego zróżnicowanie oferty telewizyjnej jest mile widziane zarówno przez odbiorców, jak i władze krajowe.
Co roku do końca kwietnia rządy krajów Unii Europejskiej przedstawią Komisji Europejskiej program stabilizacji, czyli trzyletni plan budżetowy dla krajów strefy euro. W tej chwili Łotwa może pochwalić się wyłącznie wysoką inflacją.
W lutym inflacja na Łotwie była najwyższa wśród krajów członkowskich i wynosiła dwadzieścia i jedną dziesiątą procent. W czołówce także Litwa i Estonia ponad siedemnaście procent. Ekonomiści uważają jednak, iż inflacja częściowo jest winą konsumentów.
Iespēja mums pašiem, iedzīvotājiem, piedalīties šajā procesā aktīvi, lai samazinātu inflāciju, jo mēs redzam, ko šobrīd.
My sami jako mieszkańcy kraju możemy aktywnie uczestniczyć w procesie zmniejszenia inflacji. Bo co my widzimy w tej chwili? Jeżeli przeanalizujemy ubiegły rok, kiedy inflacja już zwiększała się, widzimy, iż przedsiębiorcy generalnie skończyli rok z bardzo dobrym zyskiem.
Kad uzņēmumi, ja mēs pāranalizējam iepriekšējo gadu, jau inflācijas laikā, pabeidza ar ļoti labām peļņām.
To oznacza, że wywindowali ceny, a my jako konsumenci godzimy się na to i kupujemy.
Caurmērā, ja mēs paskatāmies. Nozīmē, kad uh, viņi ir ļoti pieaudzējuši cenas, un mēs, kā patērētāji, piekrītam šīm lielajām cenām, viņi pērk.
Powinniśmy być bardziej roztropni i wchodząc do sklepu analizować ceny produktów. Podam Państwu przykład. Właśnie dzisiaj byłam w kilku sklepach i porównałam ceny łososia norweskiego.
Tā kā mums arī jābūt gudriem, mēs ieejot veikalā ir jāanalizē, kādu cenu mēs pērkam.
W jednym sklepie kosztuje dwadzieścia dziewięć euro za kilogram, w innym dwadzieścia dwa, a w kolejnym szesnaście. Jeżeli wybieramy ten tańszy, to nie wspieramy przedsiębiorców, którzy korzystając z sytuacji próbują zarobić.
Tad mēs <clears throat> būdama vairākos veikalos, tas līdz ar to inflāciju.
Zgodnie ze zharmonizowanymi wskaźnikami cen konsumpcyjnych, które obliczane są przez kraje członkowskie, najwięcej, bo prawie o połowę, na Łotwie podrożały opłaty mieszkaniowe, prąd i gaz. Średnio w Unii ten wskaźnik jest prawie cztery razy mniejszy. O dwadzieścia pięć procent w górę poszły ceny żywności.
Teraz, robiąc zakupy i opłacając rachunki, czujemy, że wszystko drożeje. Jeżeli przedtem nie myśleliśmy tak bardzo nad wydatkami, to teraz planujemy i szukamy gdzie taniej w każdym sklepie.
W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku znacznie zwiększyła się minimalna krajowa z pięciuset do sześciuset dwudziestu euro, lecz wzrost inflacji nie pozwala nam odczuć tej dobrej zmiany. Specjaliści optymistycznie przewidują, iż produkt krajowy brutto w tym roku pozostanie na poprzednim poziomie, a stopa bezrobocia zmniejszy się do siedmiu procent, natomiast w przyszłym roku nastąpi dwuprocentowy wzrost gospodarczy. Gwałtownie rosnące ceny niekorzystnie wpływają także na przedsiębiorców.
Ja podnoszę ceny, ale ja podnoszę zgodnie z tym, jak, my, jak są ceny zakupu. Mnie przywozi różne narzędzia, te na przykład trumny, krzyże, bardziej Litwa przywozi. I moje ceny zależą niestety stopniowo od ich cen. Ja nakręcam, wiadomo, jak przedsiębiorca, da? Bo ja powinna płacić i pensje swoim pracownikom, I, i różne tam podatki.
Umiarkowanie chłodna zima oraz wsparcie państwowe nieco złagodziło negatywny wpływ wzrostu cen na gospodarstwa domowe. Władze twierdzą, iż spowolnienie gospodarki jest wciąż związane także z wojną na Ukrainie. Europejski Bank Centralny przewiduje, iż średnia inflacja w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku wyniesie osiem przecinek cztery procent, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku zmniejszy się do dwóch procent. Można tylko mieć nadzieję, że prognozy sprawdzą się.
W styczniu tego roku dobiegł końca transgraniczny projekt łotewsko-litewski, w ramach którego stworzono szlak turystyczny śladami pierwszej wojny światowej.
W ciągu dwóch lat specjaliści do spraw turystyki z Centrum Informacji Turystycznej i Biznesowej w Jeziorosach na Litwie oraz Agencji Taka Powiatu Aukštaugavas na Łotwie opracowali koncepcję przyciągnięcia turystów na pogranicze obu państw. W okresie pierwszej wojny światowej właśnie na tych terenach przez kilka lat znajdowała się tak zwana linia frontu życia i śmierci.
Šis te nosaukums dzīvības un nāves līnija, nu, izveidojās tāpēc, ka fronte, atšķirībā no citiem varbūt kariem, citām vietām, ja, fronte izgāja vienkārši cauri, bet šeit viņa apstājās un vairāk kā divi ar pus gadus stāvēja vienā vietā.
Ta nazwa Linia życia i śmierci przyjęła się dlatego, że front w odróżnieniu od innych miejsc wojen, gdzie posuwał się dość dynamicznie, tutaj zatrzymał się i ponad dwa i pół lata znajdował się w jednym miejscu. To znaczy, że w tym miejscu wiele osób zmarło, wiele osób walczyło o swoje życie, ale też zwyczajnie żyło.
Tas nozīmē, ka šajā vietā, vienā vietā bija ļoti daudz nāvi, bija ļoti daudz mirušo, daudz cīņas par dzīvību, ja, un tas viss bija.
I to wszystko w jednym miejscu. Świadczą o tym okopy, cmentarze, pozostawione artefakty.
Po obu liniach frontu budowano skomplikowane systemy umocnień z okopami, transzejami i bunkrami. Armia Cesarstwa Niemiec stworzyła fortyfikacje z betonu, dlatego wiele obiektów zachowało się do dzisiaj. Mieszkańcy nadal natykają się na nowe świadectwa jednej z największych wojen w historii ludzkości. Znajdują części broni, łuski po pociskach, elementy mundurów oraz przedmioty użytku codziennego. W okresie pierwszej wojny światowej przebywanie obu armii na tych terenach było naprawdę czymś niesamowitym.
Įsivaizduokit, kad į mūsų kraštą tuo metu atvažiavo trys miestai karių gyventojų, apie keturiasdešimt tūkstančių.
Proszę sobie wyobrazić, że do naszego rejonu jeziorowskiego przyjechały jakby trzy wielkie miasta, około czterdziestu tysięcy żołnierzy niemieckich, a przed tym stacjonowało tutaj już dwieście tysięcy żołnierzy armii rosyjskiej.
O prieš, prieš juos stovėjo rusų armija, kur šiuose kraštuose buvo apie du šimtai tūkstančių žmonių. Na ir jie čia gyveno porą metų.
Przyjechali nie tylko na wojnę z bronią, lecz przywieźli ze sobą wszelkie artykuły użytku codziennego, aparaty fotograficzne, nowe wynalazki, rozwinęli kolej.
Ir jie atvažiavo ne tik kariauti, jie atsivežė visą tuometinę Vokietijos pramonę. Pramonę, tai yra geležinkelius, fotoaparatus, atsivežė
Podążając szlakiem możemy napotkać różne budynki i ciekawe konstrukcje, blindaże, okopy i zobaczyć to wojenne dziedzictwo, które jest naprawdę interesujące.
elektrines. Tai ne tik tie įtvirtinimai, ne tik blindažai, bet buvo ir kiti statiniai, buvo karo lauko ligoninės, buvo atkurti aerodromai.
W ramach projektu uporządkowano między innymi bunkier w miejscowości Egipte. Obiekt zamknięto, aby zabezpieczyć go przed wandalami, lecz turyści będą mogli do niego zajrzeć razem z przewodnikiem. Nieopodal można zobaczyć ruiny kościoła protestanckiego oraz cmentarz żołnierzy niemieckich, wśród których pochowani także Rosjanie.
W ramach projektu w Medumi przeprowadzono renowację budynku, w którym teraz znajduje się nowoczesne Muzeum pierwszej wojny światowej. Zadbano nie tylko o artefakty i ciekawe opowiadania, lecz także o efekty audiowizualne, które zapewnią zwiedzającym możliwość wczucia się w atmosferę pola bitwy.
Viena daļa ir stāsts, tas gaišais stāsts, kas ir par Medumiem pirms kara, ja, un tāpat arī otrie ir izveidots gaišos pozitīvs, gaišās telpās stāstu par Madomju ja.
Jedna część wystawy ma zabarwienie pozytywne. Opowiada o miejscowości Medumie przed wojną, o historii. Wystrój jest w jasnych barwach i jest bardzo przyjazny.
Un tā otrā daļa ir trīs diezgan drūmas telpas, ja, kas vieno, nu, vienotu stāstu.
Druga część składa się z trzech pomieszczeń, które są dość mroczne, opowiadają trudną historię wojny.
Un šis te stāsts vienā telpā ir izveidoti artefakti visi, un otrā telpā ir izveidota nu, bunkuru un ierakumu imitācija, ko var apmeklēt arī ziemas laikā, sliktos laika apstākļos.
W jednym z nich znajdują się artefakty historyczne, a w drugim stworzono imitację bunkru i okopów rosyjskich, które można zwiedzić także zimą, kiedy na dworze są niesprzyjające do podróży warunki. W trzecim pomieszczeniu znajduje się tylko jeden żołnierz, żołnierz, który pisze list.
Un savukārt trešā vieta ir telpa, kurā ir viens pats karavīrs.
Tutaj goście muzeum też będą mogli napisać i wysłać list czy kartkę z frontu.
Karavīrs, kas izskaidro visam cauri, karavīrs, kas raksta vēstuli, tur varēs vēstuli uz.
Podobnie jak przed stu laty, szlak nadal łączy obiekty fortyfikacyjne rozproszone w okolicy Jeziorosów na Litwie oraz powiatu Aukštaugavas na Łotwie, tworząc spójny łańcuch umocnień, który pokazuje ówczesne warunki i taktykę prowadzenia wojny. Obecnie obiekty nie mają zastosowania militarnego i będą wykorzystywane do celów poznawczych i edukacyjnych, aby zgłębić historię inżynierii oraz zapoznać się z wspaniałą krainą jezior, która zaskoczy nie tylko miłośników turystyki wypoczynkowej, lecz także turystyki aktywnej.
Projekta ietvaros tika apmācīti arī gidi, mūsu vietējie cilvēki, kas varēs novadīt ekskursijas gan muzejā, gan arī apkārt, pastaigāties pa bunkuriem.
W ramach projektu przygotowano lokalnych przewodników, którzy będą prowadzić wycieczki w muzeach oraz w terenie, a także zakupiono rowery, które będzie można wypożyczyć.
Un tāpat ir iegādāti divriteni, kas būs.
Goście mogą wypożyczyć dwadzieścia rowerów zwykłych oraz dziesięć rowerów elektrycznych dostosowanych do rozmaitych potrzeb. Specjaliści opracowali i stworzyli dwie wystawy dedykowane pierwszej wojnie światowej w miejscowości Medumi na Łotwie oraz w Turmontach na Litwie. Szlak, którego łączna długość może wynosić do dziewięćdziesięciu dziewięciu kilometrów, można modyfikować i dostosowywać do potrzeb turystów przy pomocy aplikacji, wybierając kolejność zwiedzania siedemnastu obiektów. Celem projektu stworzenie szlaku turystycznego oraz wystawy o dziedzictwie pierwszej wojny światowej w celu przyciągnięcia zwiedzających na pogranicze jest zwiększenie ilości odwiedzających regiony przygraniczne Litwy i Łotwy, wykorzystując dziedzictwo pierwszej wojny światowej. Budżet projektu zrealizowanego w ramach programu współpracy transgranicznej Interreg Łotwa-Litwa wyniósł siedemset trzydzieści jeden tysięcy euro.
Twórcy mają nadzieję, iż jego realizacja przyczyni się do rozwoju socjalno-ekonomicznego pogranicza, pozwoli zwiększyć atrakcyjność regionu dla mieszkańców, przedsiębiorców i turystów.
Realizujemy projekty transgraniczne, pokazując wspólne dziedzictwo, które dla nas, Europejczyków, jest bardzo ważne.
Już wkrótce pogoda pozwoli na uprawianie bardziej aktywnej turystyki w terenie i zainteresowani turyści będą mogli skorzystać z nowej oferty. Twórcy szlaku przypominają, iż udając się na tę wycieczkę, należy zabrać ze sobą paszport lub dowód osobisty, należy założyć odpowiednie obuwie i ubranie, zabrać ze sobą zapas żywności i wody. Polecają także usługi doświadczonych przewodników.
Już wkrótce Wielkanoc, więc w okresie Wielkiego Postu nie zapominajmy o trzech najważniejszych założeniach: poście, modlitwie i jałmużnie. Nasz dzisiejszy program dobiegł końca. Serdecznie dziękujemy Państwu za uwagę i zapraszamy do oglądania naszych kolejnych programów przed ekranami telewizorów lub w internecie. Do zobaczenia w kolejnych Akcentach Polskich.